Warszawa, Bielany. Zimna grudniowa noc. Sól przeżera resztki śniegu, zmieniając całą okolicę w bagno. Centrum Polski, centrum Europy zmienia się z aspirującej do zachodu stolicy w betonową gęstwinę. Miłosz obserwował to wszystko ze swojego balkonu. Pod blokiem stała jego stara Skoda, niczym pomnik jego osiągnięć. Osiągnięć w wojsku, szeregowego żołnierza, który front widział jedynie na filmach. Patrzyła się na niego tak, jak on teraz na nią, ale w przeciwieństwie do niej on miał nutę agresji w sobie. Niepohamowanej złości, którą próbował ulotnić z dymem papierosa zapalonego jedynie późno w nocy, gdy żona już spała. Nikt nie wiedział, że pali. Nawet jego przyjaciele. Skrywał to, podobnie jak wiele innych rzeczy. Frustracja w nim narastała. Alicja. Młoda, rudowłosa policjantka też paliła papierosa tej nocy na swoim balkonie. Zastanawiała się, co by było, gdyby poszła śladem rzeźnika. Wzięła tę kartkę i zagrała w jego grę. Ale nie zrobiła tego. Nie była tym samym typem osoby, co jego poprzednie ofiary, które dały się zmanipulować. I choć minęło już sporo czasu od śledztwa, to często wracała do niego myślami. Co jeśli tacy ludzie gdzieś tam dalej są? Co jak tam gdzieś są jego naśladowcy lub zupełnie nowi psychole? Myślała tak sobie, wlepiając wzrok w wyrastające w oddali drapacze chmur pośrodku gnijącego miasta. Czyste niebo, brudne powietrze, świeżo wyremontowane mieszkanie i obskurna, paskudna klatka schodowa. Miasto perspektyw i kamienica, która widziała już wszelkie używki tego świata. Warszawa była miejscem o dwóch twarzach i Miłosz doskonale to zauważał, gdyż sam prowadził dwa równoległe życia. W jednym był miłym chłopakiem, ba, mężczyzną już. Miał piękną żonę i wspaniałych przyjaciół, z którymi co jakiś czas grywał w różne planszówki. W drugim życiu jednak był przygnębionym i zawiedzionym rzeczywistością buntownikiem, cichym, takim, który bunt wygłasza jedynie we własnej głowie. Do czasu. Co rano, gdy wychodził do pracy, mijał pana Stanisława, sąsiada mieszkającego kilka pięter niżej. Zawsze stał przy wejściu do klatki i palił obrzydliwego papierosa bez filtra, cuchnącego najtańszym tytoniem i obskurną meliną jednocześnie. Za każdym razem go to irytowało. Nie znosił tego, że jego dzień zaczyna się od spotkania takiego chama, tym bardziej, że wcale nie przesadzał z tym określeniem.
Stanisław bowiem parkował swojego Opla tuż przed klatką, tłumacząc się wielokrotnie swoim reumatyzmem i zaleceniami od lekarza. Ale Miłosz wiedział, że to tylko ściema, taka przykrywka, by nie musieć szukać miejsca na drugim końcu osiedla, gdy wszystkie inne normalne miejscówki były już zajęte. Szczerze nienawidził go za to. Nie tylko dlatego, że musiał się przeciskać między tym złomem a barierką oddzielającą chodnik od trawnika, ale też ze zwykłego poczucia niesprawiedliwości. On sam musiał swoją Skodę postawić tam, gdzie akurat było miejsce, nawet jeśli było to 500 metrów dalej. Złość w nim narastała z każdym krokiem. Nie uchylił się tym razem i uderzył łokciem w lusterko. Stary piernik zaczął piłować mordę, ale nie zwracał na to uwagi. Wsiadł do auta, które cudem udało się tym razem postawić stosunkowo blisko jego bloku i włożył kluczyk do stacyjki. Czuł ciśnienie w uszach, szum dudnił wraz z biciem serca, które jak co rano przyspieszyło pod wpływem niezdrowej adrenaliny. Zawsze wyobrażał sobie, jak wbija temu dziadowi nóż kuchenny prosto w brzuch. Paradoksalnie nie wiedział czemu. W jego wyobrażeniach był to nóż, który kupiła Anna, jego żona, na jakiejś wyprzedaży w Pepco, różowy nóż z plastikową rączką. Co za paranoja. Siedział i patrzył się w zegary kunsztownej czeskiej motoryzacji, gdy z transu wybudziło go trzykrotne uderzenie w szybę. To ten stary chuj Stanisław walił w szybę i machał rękami, wskazywał na tego swojego gruza, ewidentnie chciał sobie wyjaśnić to, co się zdarzyło. Miłosz wysiadł zatem, ale nie jak dziki opanowany furią dres, który wyskakuje ze swojej bębki zaraz po tym, jak zajedzie ci drogę, gdy tylko mu coś w twoim stylu jazdy się nie spodoba. Nie. Wysiadł niczym oaza spokoju, nie odzywając się słowem i patrząc się na drącego mordę dziada z tanim kiepem, który niemal przypala jego koniuszki palcy. Patrzył i jedyna myśl, jaka go nachodziła, to pytanie, dlaczego nie wziął tego cholernego, różowego noża. Alicja nie miała za dużo do roboty. Właśnie kończyła poranną kawę nad aktami sprawy, którą jej wydział właśnie zamykał. Wtedy pojawił się komendant. Doniosłym, ale przepitym niczym po grubym melanżu głosem ogłosił na cały komisariat, że na dole czeka jakaś stara baba, która chce zgłosić zaginięcie, więc niech się ktoś lepiej tym zajmie, inaczej sam wymyśli tym wszystkim nierobom zajęcie. Tym razem padło na Alicję, Archiwum X. Wydział Zabójstw stał się dla niej dodatkiem do pracy. Została oddalona od większości spraw po akcji z rzeźnikiem. Nikt nie chciał, by policjantka, która przez mordercę została bezpośrednio zaangażowana w sprawę, była teraz powiązana z rozwiązywaniem innych zagadek z przeszłości. Nikomu by to nie służyło.
Zeszła na dół, w kącie siedziała malutka, zgarbiona staruszka, która wyglądała jak 7 nieszczęść plus jedno na zapas. Alicja zaprosiła ją do pokoju przesłuchań, jedynego obecnie dostępnego miejsca, w którym spokojnie mogłaby wysłuchać jej zgłoszenia. Miłosz nie był dziś w pracy. Wziął L4. Lekarzowi na e-konsultacji powiedział, że ma grypę, więc dostał kilka dni wolnego. Nie był też jednak w domu. Zamiast tego gnał przed siebie w swoim srebrnym rydwanie na złamanie karku, wbrew wszelkim zakazom, byle przed siebie. Nie wiedział, co ma robić. Ręce miał całe we krwi. Do tej pory słyszał wciąż nawracający dźwięk pękającej głowy Stanisława, którą złapał pod blokiem za potylicę i którą obijał o krawężnik i którą potem z niemałym trudem wrzucił do bagażnika i która teraz obija się między nadkolem a kanapą pasażerów. Miał wrażenie, że co jakiś czas słyszy jakieś stęknięcia, jęki niby człowieka, ale to bydle nie mogło żyć. Widział przecież, jak rozłupuje mu czaszkę, a teraz musiał się go pozbyć. Alicja wysłuchała staruszki, która opowiedziała, że mąż co rano schodził na fajka i później wracał do mieszkania, by gnić przed telewizorem i co jakiś czas narzekać na wszystkie części ciała, które akurat go bolały. Tym razem jednak nie wrócił, a na klatce nie było po nim śladu. Przepadł. Rozmył się w powietrzu, podobnie jak poranny dym z jego taniego szluga. Pod Warszawą nie było bezpiecznych lokacji. Każda wydawała się być oczywista dla policji do odnalezienia ciała. Wszelkie lasy były na tyle małe, że pierwszy lepszy grzybiarz znajdzie pochowane ciało, tym bardziej, że zmarznięta grudniowa gleba nie pozwoliłaby wykonać głębszego grobu niż pół metra. Stary chuj w bagażniku nawet po swojej śmierci sprawiał Miłoszowi problemy, choć w wyobrażeniu jego śmierć miała być taka przyjemna. Teraz jednak miał przed sobą zadanie, którego nie przewidział, nie planował zostania mordercą, więc nie miał gotowego rozwiązania. Nie miał chemikaliów, które rozpuszczą ciało, nie miał łopaty, ani nawet saperki, by chociaż te pół metra wykopać. Nie miał nawet durnej zapalniczki, w jego Skodzie zamiast niej była plastikowa zaślepka. Jechał więc przed siebie, byle dalej od zbrodni, próbując wykombinować, co ma teraz zrobić. Byle dalej od zbrodni, ale ta zbrodnia wciąż go goniła. Była tuż za nim, leżała w jego bagażniku. Długie rude włosy zafalowały, przecięły szybkim ruchem stęchłe powietrze ogólnodostępnej toalety i szybko zostały ujarzmione gumką do włosów w pospolitym kucyku.
Tak Alicji najlepiej się pracowało. Łatwiej było się skupić, gdy kosmiki nie wchodziły do ust. Ubrała się w mundur, choć rzadko go do tej pory nosiła. Nie musiała, gdy pracowała nad sprawami sprzed lat i w końcu ruszyła na Białołękę poszukać jakichś śladów, które staruszce mogłyby umknąć. Na miejscu nie było nic podejrzanego, przynajmniej dopóki nie zauważyła czerwonej plamy tuż za kołami zaparkowanego Forda. Podeszła bliżej i dostrzegła ślady krwi na krawężniku oraz kilka kropel tuż pod bagażnikiem Forda. Pomysły czasem uderzają nas znienacka, zachodzą nas, kręcą się po głowie i w końcu wykluwają, dając idealne rozwiązanie naszych obecnych problemów. Nie było tak jednak u Miłosza. Ten bowiem próbował na siłę znaleźć rozwiązanie, pokonując kolejne kilometry. Byle dalej, byle do przodu. Próbował zmusić mózg do przeskoczenia wszystkich etapów powstawania genialnych planów i znalezienia remedium już teraz, już zaraz. Nie miał świadomości, że tylko utrudnia sobie sprawę, że komplikuje wszystko, a spirala myśli skutecznie miesza teoretycznie możliwą fikcję z realnymi rozwiązaniami. Miał dość. Nie mógł już dłużej przed wszystkim uciekać. Zjechał na pierwszym zjeździe i postanowił, że dojedzie tam, gdzie go zaprowadzi ta wąska droga, a na miejscu poszuka lokacji, gdzie po prostu wypieprzy skurwiela i odjedzie w spokoju. Jechał tak jeszcze kilkadziesiąt minut, aż dojechał do starego, niby wyremontowanego, ale jednak zaniedbanego kościoła gdzieś między lasami pod Wiskitkami. Na miejscu był spory bałagan, porozrzucane deski, jakaś betoniarka z zaschniętym betonem w środku i inne tego typu śmieci. Najpierw pomyślał, że po prostu gdzieś go tutaj położy, ktoś go znajdzie po zimie. Już pewnie trochę zgniłego, zrobią śledztwo, ale nijak go nie powiążą z tą sprawą. Po prostu skończy się na tym co zawsze, czyli zamknięciu z powodu braku dowodów, śladów czy świadków. Wytargał Stanisława z bagażnika. Zabił go niedawno, jednak jego ciało śmierdziało tak okrutnie, że nie miał pewności, czy to uwolnione fekalia, czy już rozpoczęły się jakieś procesy gnilne. Starał się o tym nie myśleć. Ciągnął go, szukając dogodnego miejsca, takiego, które nie pozwoli odkryć zwłok zbyt wcześnie, gdy nagle uderzył o coś głową. Był to hak, przymocowany do solidnej liny zwisającej z rusztowania. Genialny pomysł, na który tak czekał, właśnie uderzył go w głowę. Dosłownie. Alicja wiedziała, że ta krew bez wątpienia należała do zaginionego. W takiej okolicy takie ślady nie powstają przypadkiem. Zresztą był to jedyny trop. Skontaktowała się z kolegami z wydziału i poprosiła, by sporządzili listę wszystkich samochodów i ich właścicieli, którzy pojawiali się na osiedlowym parkingu w ciągu ostatniej doby.
Można to było zrobić chociażby zabezpieczając nagrania z kamer monitoringu okolicznych żabek, które z jednej strony były jakąś plagą, ale teraz stawały się błogosławionym źródłem informacji. Samo osiedle niestety nie miało monitoringu, oczywiście poza tym osiedlowym, znanym z memów, ale ten nie okazał się pomocny. Młoda policjantka już dawno miała za sobą rozmowę ze wszystkimi obecnymi w mieszkaniach sąsiadami. Stanisław wisiał już na haku. Miał go wbitego w żuchwę. Lina owijała się na belce nad tabernakulum, a jego ciało w zabawny sposób pokrywało się z ciałem Jezusa na drewnianym krzyżu wiszącego na ścianie. Ten widok naprawdę rozbawił Miłosza, gdyż Stanisławowi do Jezusa było tak blisko jak Madonnie do Maryi. Tak czy inaczej poczuł ulgę. Już sobie wyobrażał, jak leży przed telewizorem, trzymając w dłoniach ciepłe kakao.